Cześć moi mili. Dzisiaj sobie pomalujemy, tak samo jak wczoraj zresztą. Jak widzicie, mamy tutaj tylko dziewięć opcji do wyboru, która była najczęściej malowana. Najczęściej malowany był lisek. Nie, lisek i tęcza. Ok, no to dzisiaj zrobimy tęczę liska. To może zaczniemy od tęczy. Reklama. Ok, ósemka, ósemka, siódemka, nie pamiętam jakie kolory, więc będziemy mocno improwizowali. Hmm. I to mogą być kolory. Nie, no to myślę, że nie. To może, poczekajcie. Będzie dziewiątka na przykład. A, nie ten przycisk. Yy, yy, dziewiąteczka. Tak gdzieś to przyciszyć? Chyba niekoniecznie. Dobra. Hmm. Mamy gdzieś jeszcze tu jest dziewiątka. Yy, czyżby jeszcze jakaś była? Tak, tutaj. Ok, czyli to jest pomiędzy. Dobra. Ok. Wydaje mi się, że dziewiątki mamy zrobione. Hmm, ósemeczka. No to mogłoby być ósemeczka. W ogóle co z tymi kółkami w takim razie? No nic, no będziemy myśleli potem. Ósemka. Ósemka, ósemka, ósemka. Jakiś kontrast może, żeby był ładny. Może żółty. Taki żywy żółty. Wiecie, o co chodzi, nie? Nie powiedziałbym, że to był jakiś mega kontrast. Słaby ten kontrast. Może taki? Nie. Brzydki kolor. Coś kurczę nie tak. No dobra. To już dokładnie. A. Widzicie? Ósemeczki to jeszcze kurczę tutaj trzeba te brzuszki pomalować. Ósemeczki.
Wiecie. Może zrobimy to. Będzie chyba szybciej. Tak, zdecydowanie szybciej. Jak te brzuszki są kłopotliwe. Eee, ósemeczka. Mamy jeszcze ósemki? Na szczęście nie. Dobra, to malujemy. Dobra, malujemy brzuszki. Dobra, teraz powiedzmy, no to mogłoby może tutaj taki, wiecie, mega zielony, nie? Może taki wziąć na czwóreczkę. Wiecie, bo taki mega kontrast. No kurczę, patrzcie. Wychodzę za linię. <laughs> Dobra. Muszę wrócić do tamtego. Który to był ten fioletowy? To chyba ten był, nie? Eee... Dobra. Dwójeczki, tak? A tutaj jeszcze mamy czwórki. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Czyli czwóreczki, czwóreczki. Tu jest czwóreczka. A. Hmm. Powiem wam, że jestem średnio zadowolony. Bo za ciemny kolor chyba. No ale dobra, jeśli będziemy tego zmieniali.
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. To może teraz zaczniemy. O, chciałem powiedzieć po bożemu, no ale w sumie jest piąteczka, to kurczę, czym by tutaj piątkę, wiecie, nie? Żeby tak, wiecie, to jakoś tam miał ręce, nogi, czy ma nie mieć ręk. O, może nie, może wiecie, wiecie. Weźmiemy to może jakimś, nie wiem, może jakimś różowym na przykład. Jak myślicie, wygląda to jako tako, czy tak nie bardzo? Um, może teraz po bożemu zaczniemy od jedynki, tylko czym by to ugryźć? Tutaj myślę, że to kurczę nie jest podpisane, ale jakoś tak to widzę, przyznam się szczerze. Zobaczymy, może kurczę, kurczę, kurczę. Czym by to tak, wiecie, żeby to jakoś tam fajnie, fajnie tak wyglądało, nie? Czyli mamy ograniczoną ilość kolorów, muszę wam przyznać. Nie ma tego jakoś tam przesadnie dużo. Naprawdę to są takie, wiecie, zmiany jednego koloru. To znaczy odmiany kilku kolorów w dużej mierze. Mm, brązowe? No nic, no zobaczymy. Ok, tak by to wyglądało. Dwójka. Wiecie, może tak jeden ciemny, jeden jasny, nie? Ten to taki naprawdę dość mocno symboliczny, że tak powiem. Yy, może tak, patrzcie. Wiecie, można powiedzieć, że wtedy ktoś trójki po prostu tutaj nie napisał, nie? A i dwójeczka, patrzcie, ten, ten symboliczny kolor jest jeszcze tutaj. Mhm. Szóstka. No żółty nie wiem, czy bym chciał, wiecie? Sporo tutaj tego żółtego jest. Może jakiś taki, wiecie, krwisty czerwony. Na przykład w ten sposób. Mhm. Znowu ten sam problem. Tutaj ten kurczę. O matko. Nie mam cela, coś, no ale Dobra, i został ostatni, nie? Czym by to ugryźć, jak myślicie? Czym tęczę nad lasem. <laughs> Tęczka, patrzcie, czego tutaj tak wiele za bardzo nie ma. Jakieś pomarańczowe? Ok. Dobra, czyli tutaj ta dziewiątka. Patrzcie. Pokrywa się. Może wiecie, nie? Pokrywa się tutaj z tęczą, nie? Mm. Ta dwójka to mi się strasznie nie podoba. Wygląda, nie no, zmieniamy dwójkę, bo patrzcie, to wygląda tak, jakby ja bym tego nie pomalował, nie? Więc pozwólcie, że tutaj dokonamy lekkiej zmiany, tylko na jaki kolor możemy to zmienić, patrzcie. Brązowy jest, tutaj czarny nie, bo wiadomo, nie będzie nic widać. Tutaj te niebieskie to jako tako mam obsadzone, chyba że... Ale tu nie wiem, czy będzie dobrze, bo... O, coś kurczę jest, patrzcie, widzicie? To jakaś kropeczka. Patrzcie. Nie wiem, jak sądzicie. Ale to jakieś tam ręce, nogi w ogóle ja jakby nie widzę sensu, dlaczego tu są dwójki, a tu są ósemki, nie? Myślę, że to by nawet lepiej wyglądało, jakby to wszystko było ósemką. No to kurczę, patrzcie, troszkę tam pozmieniajmy nawet, nie? Gdzie jest ten fioletowy? <laughs> To jest ten bodajże, nie? Hmm. Jak myślicie? Moim zdaniem troszkę lepiej. Tam to się tak za bardzo gryzło, nie? Piątka też trochę się gryzie, ale tutaj do, tak do przełamania, nie? Tutaj tak do przełamania, nie? Nie wiem, dlaczego ten kolor równa się tym, a powiedzmy, że to sobie zmienimy, nie? Że tutaj, wiecie, tutaj jest na przykład bardziej nasłonecznione albo coś, nie? I, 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 i tu jest inaczej, nie? Przyznam się, że bardziej tak bym to widział, nie? Nie jestem do końca zadowolony, ale wiecie, nie? Myślę, że lepiej niż przed chwilą. A tutaj dziewiątki, łapki, patrzcie, kurczę. Tutaj łapki ma, patrzcie. Kurczę, nie widziałem tych, o matko, ile tych łapków tu jest. O, o matko. <laughs> O, patrzcie, kurczę. Ile będzie do poprawy. O! Siódemeczka. To był pomarańczowy. I co? I to by tyle. A i tutaj jeszcze ten błękitny, jakoś tak wszystko porobić, to o. To nie ten nawet. Też nie ten. Też nie ten. A, czyli to ten musi być w takim razie. Tak, okej. No dobra, no tak widzicie, e, tak wygląda moja autorska tęcza. To jakieś tam drzewka, nie wiem, fioletowe. <laughs> Pewnie powinny być zielone. Tutaj traweczka, tak? Troszkę jaśniejsza, trochę ciemniejsza. Też po środku jest ten sam kolor. W ogóle tęcza powinna być, myślę, że taka jasna, a wyszła ciemna. No ale jak wiecie, no, są różne tęcze, nie? Trzymajcie się, cześć, cześć.